Właśnie dobiega końca piąta edycja Carp Show w Poznaniu,
No to już tyle.
gdzie Dawid Patlewicz jest organizatorem od już praktycznie 4 lat, tak?
W 2010 roku. I ty też, Wojtek, byłeś na pierwszej, zawsze jesteś, nie?
No właśnie pamiętam. Zaczynało się od takiej imprezki, gdzie tak, bardzo mało ludzi, bardzo no.
Tak, kameralnej bardzo, tak. Tu Wigilia, tu jakieś tam pokazy, nie? No, a już
No, a tu już tyle czasu minęło, tyle lat. Mogliśmy zauważyć tutaj dzisiaj na tej imprezie, bo tak to można nazwać, to jest taka kameralna imprezka, gdzie można było poglądać dużo sprzętu, jakieś tam nowości na przyszły sezon. Mogliśmy zauważyć ofertę nowych pop-upów z firmy NG, mogliśmy zauważyć tutaj ofertę Pawła Kiermaszka z firmy Nash, który tutaj się wystawiał ze swoim sprzętem. Bardzo bogata oferta twoja tutaj z firmy Carp Shop. Dawid, co, bo ja powiem szczerze, nie miałem tak za bardzo czasu, żeby się rozejrzeć i popatrzeć. Myślę, że na Rybomanii bardziej się tutaj wstrzelę będę wąchał te pop-upy, te wszystkie zalewajki i tak dalej, i tak dalej. Co, Dawid, twoim zdaniem tutaj przykuło uwagę ludzi?
jak zawsze dobre wrażenie i chyba najlepsze robią rodpody mechaniki. Było parę nowości, a przede wszystkim też i podpórki. Podpórki Mechanika Vadens, tej włoskiej firmy. To jest taki smaczek na tym torcie, tak, na tej imprezie. Natomiast chciałem tutaj, wydaje mi się, że Quantum Radical ze swoim programem karpiowym może naprawdę dużo powiedzieć. Między innymi wędka, którą trzymam w ręku. Ma też serię kulek, które powoli wchodzą i zdobywają serca karpiarzy. Ma nowe Big Pity, kołowrotki, które przy okazji miałeś okazję przetestować. To powiemy za chwilę. Z takich nowych jeszcze marek Nanobites, jeśli chodzi o przynęty. Wcześniej wspomniane przez Ciebie For Success, 4S,
NG.
NG Polska, tak, czyli nowe pop-upy, czyli ich pelety, ręcznie robione wędki. Paweł Kiermaszek, tak jak wspomniałeś, pokazał dwarfy, to są te wędki teleskopowe. Nowy namiot, tak, nowy namiot Tytan Globetrotter z siatką, z narzutą. Mamy taki kompaktowy namiot, który od dołu chroni nas przed insektami, czyli coś takiego, co połączenie zalet double topa z zaletą typowego Tytana, tak? Czyli dwa w jednym mamy po prostu, tak, ten co jest rozłożony z tą siatką, jest to Tytan Globetrotter.
To jest ten, co jest tutaj rozłożony, tak?
Coś naprawdę fajnego, bo powiem szczerze, Były zawsze dylematy, czy kupić double topa, czy kupić Tytana. Tytan miał mocniejszą konstrukcję, double top miał sypialnię, pełną sypialnię, gdzie myszki, myszy czy insekty, komary, pająki nie mogły się dostać do tej sypialni, nie?
Przeszkadzać, no.
Tak double top chronił użytkownika. Teraz mamy dwa w jednym, nie? Tytana z kabiną wewnętrzną, czyli mamy takie połączenie dwa w jednym. To myślę, że będzie chyba najlepsza propozycja dla tych, którzy się jeszcze zastanawiają nad kupnem dobrego, mocnego namiotu, nie? Co jeszcze tu mogę powiedzieć? Carpspot. Carpspot, o, tutaj trzeba...
To jest to, co przed chwilą sprzedawałeś, te styropianowe bojki.
Tak. Dokładnie, dokładnie. Systemy do łowienia w zaczepach, nad roślinnością.
Czy mamy tutaj, żeby pokazać...
Myślę, że mamy
Możemy poprosić jedną tą zieloną bojkę?
tą zieloną bojkę i ten clamline, który tam wisi.
Czekaj, to sobie odłożymy.
I mamy sobie taką bojkę.
No bo właśnie tak widziałem, tu machałeś dzisiaj cały dzień tymi bojkami, o co w tym chodzi?
Tak, mamy bojkę, mamy taką gumę, amortyzator, clamline to się nazywa profesjonalnie, na szybko złączce, do której z jednej strony mocujemy naszą boję, subfloat to się nazywa tak profesjonalnie, clamline, 60 cm, ale potrafi dwa razy więcej zwiększyć swoją długość. I z drugiej strony jest szybko złączka, którą podłączamy, podczepiamy pod taką specjalną ósemeczkę, która też jest dostępna z tej firmy CarpSpot, i to chodzi po naszej strzałówce. To nam unosi strzałówkę na odpowiednią wysokość. O wysokości decyduje clamline, bo jest w różnych długościach, oraz wyporność tej bojki, tak?
Czyli ogólnie chodzi o to, dobrze rozumiem, że jak łapiemy gdzieś tam, na przykład powiedzmy Gosławice, tak strzelam na szybko, Gosławice, łapiemy 200 metrów od brzegu, mamy po drodze dużo zielska, chcemy plecionkę unieść nad zielskiem, żeby nam się nie utonęła nam na tym, powiedzmy, zielsku, żeby tego nie skubać pół godziny płynąc po rybę.
Tak, dokładnie. Ska jest. Dokładnie. Dokładnie, o to właśnie chodzi.
Montujemy takie pływaczki.
Takie zestawy, takie pływaczki po drodze i omijamy to zielsko, jeśli tak można to powiedzieć. Po drodze również możemy szybko, błyskawicznie odczepić każdą bojkę. Jeżeli ona gdzieś tam zebrała trochę tej pływającej, dosłownie można powiedzieć, takiej waty, to jeszcze możemy szybko to zdjąć i holować dalej rybę bez, powiedzmy, jakiejś straty czasu czy coś takiego, bo to nie jest uciążliwa rzecz, to jest bardzo praktyczne i bardzo pomysłowo skonstruowane.
A do czego ta rozciągliwa guma tutaj?
Ta rozciągliwa guma ma dwie zalety. Jedna jest taka, że podczas naprężania zestawu nie pociągamy naszego zestawu z ciężarkiem, czyli jak położyliśmy go dobrze, on tam zostanie, dzięki temu, że to sprężynuje, niweluje nasze ściąganie przy naciąganiu zestawu oraz przy bardzo dużej fali też nie rusza naszym zestawem, a co jest jeszcze bardzo ważne, nie sygnalizuje nam błędnych brań, tak? Nie ma tak zwanego brania, bo bojka sobie tańczy na dużej fali, nie ma, bo clamline amortyzuje te ruchy, nie?
Mhm.
Ja myślę, że to bardzo, bardzo fajny patent, nie?
Okej, dzięki bardzo. To tak, w skrócie zapraszam na fotorelację dzięki uprzejmości kolegi Sebastiana Milewskiego, który był tutaj z aparatem fotograficznym, porobił parę fajnych, ciekawych fotek. Zapraszamy na krótką relację z tej imprezy i za chwilę spotykamy się i poopowiadamy właśnie, co wspomniałeś o tych wędkach i o kołowrotkach Quantum, bo miałem okazję testować je we Włoszech.
O tych wędkach Quantuma na wyprawie we Włoszech.
Za chwilę wracamy.